Witaj serdecznie, witam Cię w kolejnym odcinku. I dzisiaj chciałbym bardzo szczególnie podziękować za wszystkie komentarze i słowa wsparcia i otuchy, jakie daliście pod ostatnim filmikiem. To jest bardzo ważne dla mnie, bardzo Wam za to dziękuję. Każdemu z osobna. Super, <clears throat> że dzielicie się swoimi spostrzeżeniami. Chciałem ze swojej strony dać taką tutaj małą aktualizację, co się dzieje, że sytuacja w czasie ostatniego filmiku była taka, że miałem w trakcie spaceru po plaży, na którym planowałem, żeby nagrać ten filmik i nagrałem go, dostałem pewną wiadomość i ta wiadomość zupełnie nie była związana w jakikolwiek sposób z tym, co się działo u mnie w życiu, z całym narcystycznym przebiegiem ostatnich lat mojego życia. Więc nie było to w zupełności z tym związane. Tu chodziło o coś innego. Wiadomość mnie zasmuciła. Natomiast ze względu na to, że chciałem koniecznie ten filmik nagrać i chciałem się z wami podzielić tym, co było we mnie, mogło to tak zostać odebrane. Jeśli chodzi jeszcze o całą, jak gdyby, sytuację ze mną związaną, jak ja się czuję dzisiaj i w jakim jestem miejscu, to myślę, że jestem w bardzo dobrym miejscu, biorąc pod uwagę krótki czas, jaki upłynął, relatywnie krótki, bo to nie ma reguły właściwie na to, kiedy czytam wasze komentarze i kiedy oglądam filmiki innych osób, to właściwie nie ma reguły, po jakim czasie ktoś zaczyna się lepiej czuć, po jakim czasie wychodzi to, co miało wyjść, ta esencja. To oczywiście jest powolny proces, bardzo linearny i on się nie odbywa w ciągu kilku dni czy tygodni. Wiem o tym, że niektórym zajmuje lata. Natomiast dzięki temu, że trafiłem właśnie do Ewy jako coacha, która jest, tak jak powiedziałem, świetna w tej dziedzinie, w tym co robi, to udało się to zrobić na takiej zasadzie, że właściwie to najgorsze to ja mam za sobą i ja o tym wiem, dlatego te sesje nasze zostały już zakończone. I chcę Ci jeszcze powiedzieć, że kiedy zastanawiasz się nad tym, Czy wybrać terapię? Jaką wybrać terapię? U kogo? Z kim? Wiem o tym, że wielu z Was jest nie stać na to, żeby, czy też nie możecie sobie z innych względów na to pozwolić. Rozumiem to. Natomiast chodzi o cały mindset, chodzi o to wszystko. Tak jak Ewa powiedziała w jednym z filmików i również w ostatniej rozmowie, są osoby, które cały ten proces potrafią zrobić, będąc jeszcze z toksyczną osobą, więc to wszystko dzieje się wewnątrz nas i to wszystko zależy od nas. Natomiast co chcę zaznaczyć, to jeśli już wybierasz, i to jest niezwykle istotne, to jest bardzo ważne, to jest coś takiego kluczowego i nie wiem skąd, ale ja tę wiedzę miałem, zanim zacząłem całą świadomą podróż do tego, gdzie jestem w tej chwili, to należy zaufać. Jeśli już wybierasz kogoś, to należy zaufać tej osobie, kimkolwiek on jest, czy ona, czy jest to twój coach, czy to jest twój terapeuta, czy edukujesz się w jakikolwiek inny sposób, oglądając filmiki na moim kanale, czy na kanale innych osób, to warto jest, i ja to zrobiłem, warto jest zaufać tej osobie. Dlaczego? Dlatego, że, czy też tym osobom, bo właściwie te schematy u osób, które przeszły przez przemoc narcystyczną i są już na dobrej drodze do ozdrowienia, albo już są zdrowe, już przerobiły tę lekcję, to one są bardzo podobne. Natomiast bardzo istotne w tym wszystkim jest to, żeby zaufać tej osobie, czyli jeśli mówimy o rozpamiętywaniu na przykład, to żeby pracować nad sobą, to jest właściwie większość tej pracy, to jest praca nad sobą. To nie jest tak, że pójdziesz do coacha i coach za ciebie zrobi. Wiem, że wiele osób na to liczy i powie ci, co masz zrobić, da ci cudowną pigułkę i po tej pigułce wszystko się zmieni. Nie, to jest harówa. To jest naprawdę harówa. Minuta po minucie, sekunda po sekundzie, godzina po godzinie, każdego dnia. To, żeby nie wracać wspomnieniami tam, gdzie nie trzeba. To jest bardzo istotne. To, żeby uświadomić sobie to, że jesteśmy uzależnieni od tej drugiej osoby. To, żeby wiedzieć o tym, że mamy osobowość współzależną. I to jest najważniejsza rzecz, nad jaką należy pracować dla niektórych. Albo tak jak w moim przypadku, to że mamy taką osobowość ratownika. I wiem o tym, że mnóstwo z was, bo piszecie to w komentarzach i w listach, również się z tym boryka. Więc zdanie sobie z tego sprawy to jest pierwsze, przyznanie się przed sobą, że tak właśnie jest. To jest następna rzecz. No a później to już jest praca, praca i praca, więc to wszystko wymaga takiego zaufania, że te osoby, które dzielą się swoimi przeżyciami, one nie robią tego dla siebie, bo one najczęściej już mają to za sobą, więc robią to dla ciebie. I warto jest zaufać, bo nasz umysł często będzie płatał nam takie figle, że A może nie, a może jednak, a może zastanówmy się i tak dalej, a może nadzieja i jeszcze mnóstwo innych rzeczy i wiem o tym, że wiele, wiele z osób kręci się w kółko latami, zupełnie niepotrzebnie. Każdy oczywiście jest indywidualny i każdy będzie miał indywidualne podejście do całego tematu, ale nie ma tutaj potrzeby, żeby kręcić się z tym, żeby robić to po swojemu, bo po swojemu to nie zadziała. Dlatego, że zdobywając tę wiedzę, edukując się, stajesz się coraz silniejszy, stajesz się coraz mocniejszy i wychodzisz z tego wszystkiego dużo piękniejszy i wychodzisz z tego wszystkiego z ogromną mocą, więc to nie jest takie coś, że da się to wszystko zrobić samemu. Oczywiście całą pracę należy wykonać samemu, ale jednak zdobyć tę edukację. Ja podkreślę to jeszcze raz, kiedy ja byłem w tych toksycznych związkach, ja nie miałem pojęcia o tym, że ja w nich jestem. Ja nie miałem pojęcia o tym, że jest coś nie tak. Najczęściej było to oparte na poczuciu winy u mnie, że coś jest ze mną nie tak. Że to ja jestem tutaj zły, że jestem toksykiem, że jestem obwiniany za wszystko i cała wina jest po mojej stronie i tak dalej, i tak dalej. I ja w to wierzyłem. Natomiast gdzieś tam w tym wszystkim nie miałem pojęcia o tym, że tam jestem. Więc gdyby nie edukacja, gdyby nie ci wspaniali ludzie, którzy się tym dzielą, że całe to zagadnienie wampiryzmu gdzieś tam lata temu, teraz mówimy o narcyzmie, o toksycznych ludziach, że oni dzielą się tym, że oni wiedzą, o czym mowa, że temat jest tak mało jeszcze odkryty, tak mało znany i właściwie cały czas, i bardzo cieszę się z tego, zaraz powiem dlaczego, cały czas się kształtuje, cały czas wychodzi. Cieszę się z tego dlatego, że ludzkość jest we wspaniałym momencie. Oczywiście jeśli rozejrzymy się i zobaczymy na to, co się dzieje w Matrixie, no to zupełnie nie, ale ludzkość jest we wspaniałym momencie w tej chwili, dlatego że te rzeczy wychodzą na wierzch, dlatego że to zostaje uwypuklone, że te zachowania, które gdzieś tam nadal one są normalne, gdzieś tam są dopuszczalne, nie ma jeszcze praw na to, które by ich zabraniały, które by sprawiały to, że one są karalne i tak dalej. Wiesz doskonale, o czym mówię. To świetnie, że zaczyna się o tym mówić, to świetnie, że robimy wszyscy kolektywnie to, co robimy. To jest wspaniała sprawa, dlatego się z tego powodu bardzo cieszę, bo to jest wspaniały moment w dziejach ludzkości, że możemy właściwie na początku tej drogi, bo ja nie mam wątpliwości, że za jakiś czas, ja nie wiem, czy to będzie za rok, 2, 5, 10, czy w następnych pokoleniach, że całe to zagadnienie narcyzmu i kradzieży emocjonalnej, ograbiania ludzi z ich wartości, będzie jakoś usankcjonowane i następne pokolenia będą wychowywane w ten sposób, żeby tego więcej nie robić. No tak wygląda cała ludzkość, tak wygląda wszystko. Kiedyś kradzieże wyglądały inaczej, kiedyś zabójstwa wyglądały inaczej, kiedyś praca wyglądała inaczej i to wszystko ewaluuje cały czas i to wszystko jest pod cały czas człowiek staje się coraz lepszy, no bo przecież żaden z was, bo ja sobie nie wyobrażam, mam nadzieję, że żadne z was sobie też nie wyobraża, że człowiek zostanie w takiej postaci jako całość, w jakiej jest. Więc to wszystko się w tej chwili zmienia i to wszystko cały czas się kształtuje, robi się coraz piękniejsze, robi się coraz bardziej ludzkie. I tak jak słyszałem u mojego wspaniałego coacha już wcześniej, ten świat został nam skradziony. I ludzie, którzy rządzą tym światem, oni nie powinni nim rządzić. To nie jest dobra energia, która przynosi dobro, to jest energia manipulacyjna, która szkodzi ludziom. I my tego doświadczyliśmy tak bardzo, ale co jest super, to nie tylko, że doświadczyliśmy tego bardzo, ale to, że jesteśmy świadomi, że tego doświadczyliśmy. Nie pochyliliśmy głowy i nie poddaliśmy się temu, tylko coś z tym robimy. Kiedy rozejrzę się naokoło, to mnóstwo jest ludzi, którzy godzą się być w toksycznych związkach, którzy godzą się być wykorzystywani i jakby nie widzą w ogóle, że można inaczej. I to jest bardzo smutne i właściwie okropne, że poddali się temu, a ktoś inny z nich czerpie. No jest to mega nie fair, jest to mega niefajne i tak ze współczuciem na nich patrzę. Natomiast wiem o tym, że wiele z nich jest tak ukształtowanych, że jeśli zobaczą, dostaną przykład, że można inaczej, że jednak nie trzeba, że jednak nie trzeba iść mainstreamowo i nie trzeba powtarzać tego wszystkiego, co inni, tylko można po swojemu, można tak, jak się czuje wewnętrznie, można słuchać swojego kompasu. To wtedy część z nich zacznie się budzić, zacznie widzieć, aha, no to skoro on mógł, czy ona mogła, no to ja też mogę. Więc to ty tu i teraz tworzysz historię. Łącznie ze mną i z innymi wspaniałymi ludźmi, którzy wchodzą na mój kanał oraz na wiele innych. I ja się bardzo z tego cieszę. Odwiedzajcie również inne kanały. Szukajcie informacji i edukacji gdzie indziej. Dzielcie się doświadczeniami. Bardzo się cieszę z tego, że dzielicie się tak obszernie swoimi doświadczeniami, że zadajecie tak obszerne pytania, szukacie odpowiedzi. To jest wspaniała sprawa. Zachęcam do tego, oby tego było więcej. Bo ja czuję wewnętrznie też, że ja też w pewnym momencie życia zacząłem sobie zadawać te pytania i zacząłem zadawać te pytania innym.
Więc to jest wszystko na dobrej drodze, jest tak, jak być powinno. A że boli każda ewolucja, każda rzecz, która się działa w dziejach ewolucji człowieka, ona w jakiś sposób nie była komfortowa. Wychodzenie poza strefy komfortu nigdy nie było lekkie, łatwe i przyjemne. Więc to, w którym miejscu dzisiaj jesteś, rozumiem, nie jest łatwo, ale idziesz w dobrym kierunku. I dopinguję cię mocno, zachęcam do tego, żebyś czerpała czy czerpał siłę skąd tylko możesz i żeby ta praca wychodziła ci jak najlepiej. I dziel się, oczywiście bardzo chętnie dziel się ze mną, dziel się z innymi. Niech te informacje idą w świat, niech inni je czytają, niech inni je oglądają, niech inni je widzą i czują, niech ta energia idzie wspólnie. Bo przecież jeśli nie teraz, to kiedy? I jeśli nie my, to kto? Widzimy, co się dzieje na świecie. To tyle, moi kochani, na ten temat. Natomiast jeszcze raz chciałem powiedzieć, że u mnie ten temat narcyzmu i tego największego bólu i smutku, on już jest za mną, więc no, ja też mam swoje życie i w moim życiu dzieją się różne, różne rzeczy. Staram się żyć jak najpełniej i jak najpiękniej potrafię. Nie zawsze to wychodzi, nie zawsze uda mi się zrobić coś tak, jak chciałbym zrobić, więc czasami też coś zrobię nie tak, jakbym chciał zrobić. I czasami tego żałuję. Ale te lekcje też są po coś, no, też są po coś, żebym być może, nie wiem, doświadczył czegoś, to cały czas się dzieje, to cały czas tu nie ma końca tej pracy, więc jak tylko jedno się zrobi, to przychodzi następne. I no, takiego leżenia na plaży i odpoczywania jednak jest niewiele w moim życiu i wiem o tym, że w twoim również. O ile często się tak zdarza, że w ogóle nie ma tego leżenia i się dzieje tak, że często musisz harować ciężko właściwie cały czas. Natomiast no, jeśli spojrzysz kilka lat do tyłu, to już nie jesteś tą samą osobą, którą byłaś czy byłeś. Więc robisz wspaniałą robotę. Ja bardzo się z tego cieszę. I ja również z tego miejsca chcę powiedzieć, że nie każda moja emocja i nie każdy mój smutek jest związany z przemocą narcystyczną. Oczywiście części tego gdzieś we mnie pozostają. Natomiast tam, gdzie mówiłem o tych kawałkach, to są też gdzieś części z tych rzeczy, które we mnie pozostały, budowały się i one akurat teraz wyszły. Natomiast ja wiem o tym, że jeszcze będąc w moim toksycznym związku, czy też w związkach, ja dużo z tej pracy tam też robiłem. Wszystkiego tam się nie da zrobić, ale tam też przyglądałem się sobie, obserwowałem, jak to wygląda, obserwowałem, jak się czuję. I czasami to nie zostało zwerbalizowane od razu, tylko wychodzi to po jakimś czasie. I tych rzeczy jest dużo, jeszcze mam w sobie ich bardzo dużo, jeszcze bardzo dużo z nich ze mnie wyjdzie, bo nie sposób jest, żeby to wyszło naraz. Więc bardzo dziękuję za wszystkie słowa wsparcia. Zupełnie nie ma się tutaj co o mnie martwić. Oczywiście, jeśli chodzi o troskę, jak najbardziej. Jak najbardziej dziękuję za to, jestem bardzo wdzięczny. Ja troszczę się również o ciebie, o każdego z ciebie z osobna, o każdego z was i bardzo mnie to cieszy, jak robisz jakiś postęp. Natomiast jeśli cofniesz się krok czy dwa do tyłu, to też dobrze, to też super.
Jesteś tutaj na tym kanale, tak jak na wielu innych, rozwijasz się, stajesz się coraz bardziej świetlistą postacią, coraz piękniejsze rzeczy w tobie się dzieją, więc tylko należy z tego się cieszyć. Nawet jeśli to są malutkie kroczki, to należy z tego się cieszyć i wzmacniać to tylko. Nawet jeśli gdzieś tam po drodze się przewrócisz, tak jak ja przewróciłem się ostatnio, to warto wstać i iść dalej. No, już. <laughs> Mam nadzieję, że poradzę sobie z całą tą sytuacją i zostanie ona rozwiązana tak, jak powinna być rozwiązana i będzie dla wszechświata najlepiej, jak może być. Chciałbym poruszyć jeszcze jeden taki temat związany z pewnym zaburzeniem, które często dotyka osób narcystycznych i ono idzie równolegle razem z wiązką B i nazywa się to zaburzenie zaburzeniem histrionicznym. Zaburzenie histrioniczne, z tego co ja zdążyłem się nauczyć na ten temat do tej pory, a czytam i słucham na ten temat dosyć sporo, oczywiście nie przekażę Ci tego wszystkiego, co wiem i tych wszystkich informacji, które są. Ono mniej więcej polega na tym, że osoba z takim zaburzeniem albo z rysem zaburzenia, histrio w ogóle jest to w wolnym tłumaczeniu aktor. I jest to takie zaburzenie, w którym ta osoba, często dotyczy to osób z zaburzeniem narcystycznym bądź też z rysem, że ta osoba tak przerysowuje wszystko, tak aktorsko pokazuje życie, tak aktorsko przedstawia życie, fakty i samego, bądź też samą siebie. W większości to zaburzenie dotyczy kobiet. Często, bardzo często tam się pojawiają elementy takie, że jest dużo elementów uwodzenia. Uwodzenia wdziękiem, uwodzenia sposobem poruszania się, przyciąganiem generalnie uwagi. Bardzo mnie interesuje to zaburzenie, dlatego że ono dotyczy kobiet i jak się domyślasz, nie jest mi obce. Oczywiście mężczyźni z tym zaburzeniem również są. Natomiast chciałbym taką uwagę zwrócić na to, że być może ty szukasz wielu odpowiedzi, co się u ciebie dzieje, czy też co w twoim toksycznym związku się dzieje, bądź też działo. I warto jest zainteresować się tym tematem trochę bliżej. Ja ze swojej strony, co jeszcze mogę dodać, co się dowiedziałem na ten temat, jest to zdecydowanie tego typu zaburzenie, gdzie osoba bardzo, bardzo potrzebuje uwagi. I gdzieś na swoim etapie tego, jak ta osoba się, kim się stawała, to nauczyła się tego, że zachowując się w pewien sposób, dostanie tę uwagę. Dlatego, że energia seksualna szczególnie, ona jest prawdopodobnie jedną z najsilniejszych, o ile nie najsilniejszą energią człowieka, jaka istnieje.
Więc te osoby zdają sobie sprawę z tego, że używając tej energii będą miały odpowiedź zwrotną. Ja tak wiele razy się przyglądałem i mieliśmy z Ewą też pogadankę na ten temat, jak to wygląda u takich osób, które są super empatyczne i mają tę pracę, o której my najczęściej w tej chwili rozmawiamy, mają zrobione już za sobą. I widziałem te osoby, to jest bardzo interesujące, widziałem te osoby, jak tak z politowaniem, jak z takim rozrzewieniem patrzyły właśnie na te osoby, które chciały używać tych technik do tego, żeby uzyskać właśnie tą uwagę, atencję i tak dalej. Więc na pewno zagadnienie jest bardzo, bardzo istotne i bardzo obszerne, niezwykle interesujące, bo spotkałem się z nim już wielokrotnie i widziałem o tym, jak niektóre osoby właściwie zrobiły sobie z tego stylu życia i z tego stylu bycia taki sposób na życie, sposób na dostawanie paliwa. I rzeczywiście no, ono nie jest na pewno przyjemne dla partnerów takiej osoby. Nie jest niczym fajnym. Wiem o tym również, tak jak wspomniałem wcześniej, że są osoby, które dosłownie przechodzą nad tym do porządku dziennego, machają ręką i mówią, a on tak ma, czy ona tak ma. Moim zdaniem, kochani moi, to nie jest tak. Jeśli z czymś się czujesz niekomfortowo w środku i czujesz, że coś jest nie tak, nie jest w porządku, to nie powinniśmy się na to godzić. Ja się na to nie godzę. Ja się na to nie godziłem i na to się nie będę godził. I moja definicja lojalności pozostanie bez zmiany i będę się jej trzymał. Jednocześnie też będąc świadomym tego, że jeśli chcemy sami, żeby coś było, to chcemy sami od kogoś, żeby w jakiś sposób tę lojalność miał czy miała, to musimy w taki dokładnie sam sposób my postępować, żeby tutaj nie było wyjątków. Natomiast no, jak pewnie się domyślasz, tego blame shifting doświadczyłem również, gdzie highlightowałem temat i okazywało się, że ja również też tak postępuję. Przyglądając się sobie, okazywało się, że jednak tak nie postępuję. Gdzieś tam mogłem zrobić jakiś błąd czy coś i absolutnie nie chcę się wybielać tutaj przed tobą, ani przed samym sobą. Natomiast byłem świadom tego, że pilnuję tego, żeby nie zachowywać się w taki sposób, który mógłby ranić inną osobę, dlatego że wiem o tym, jak bardzo to raniło mnie. Zatem ta osobowość histrioniczna, ona myślę, że w całym zaburzeniu narcystycznym jest niezwykle istotna i myślę, że warto by jej poświęcić jakiś taki bardziej obszerny odcinek, bo tych zachowań tam jest mnóstwo. Wiele z Was może nie wiedzieć o tym albo nie rozpoznawać tego, więc przydałoby się znaleźć parę przykładów. Jeśli ty masz jakieś doświadczenia z tym, jeśli masz jakieś przemyślenia na ten temat, bardzo proszę, podziel się. Może poddasz jakieś przykłady, które ja też mogę opublikować, być może w odcinku o tym w komentarzach czy w mailach. Oczywiście za każdym razem bardzo Cię proszę o to, że jakaś krótka notatka, że zgadzasz się na udostępnienie ewentualnie swoich doświadczeń bez imion, nazwisk czy coś takiego. Nie chodzi tutaj zupełnie o to. Bardziej chodzi o to, żebyśmy wzrastali i się uczyli, a nie żebyśmy obwiniali kogoś albo wylewali na siebie. Moi kochani, właśnie jest jeszcze jedna rzecz. Ja was bardzo proszę, bardzo serdecznie was proszę o jedną rzecz. Wspaniale się ten kanał rozwija, bardzo się cieszę. Cieszę się z ilości subskrypcji, cieszę się z tego, że jesteście, że polecacie się mnie nawzajem i siebie nawzajem i bardzo mnie to cieszy. Natomiast zostawmy pomyje w ogóle na coś innego. Nie wylewajmy na siebie pomyj. Niektóre komentarze czytam, myślę, że to jest promil, nawet nie jest procent, ale jest tak czysto, jest tak fajnie, jest tak pięknie na tym kanale, że proszę was, zostawmy to tak, jak jest. To jest super, to jest świetne i nawet jeśli komuś się wymsknie jakieś słowo czy coś takiego, nie skaczmy na siebie. Internet nie jest anonimowy. W internecie można znaleźć właściwie każdego. Widziałem takie przypadki już, gdzie były kierowane sprawy do sądów, za obrażanie i tak dalej. Nie bądźmy częścią tej toksycznej społeczności. Zostawmy tę czystość naszych serc tutaj i niech ona się rozwija jak najbardziej. Bądźmy przykładem. Bądźmy przykładem i róbmy tak, jakbyśmy chcieli. Jeśli mamy jakiś problem, słuchajcie, napiszcie do mnie prywatnie, nie podoba mi się, nie wiem, coś tam, nie podoba mi się komentarz tamtej osoby i tak dalej. Jeśli to będzie konieczne, ja poruszę ten temat w czasie filmiku, porozmawiamy, rozwiążemy to i tak dalej, ale zostawmy te pomyje gdzie indziej, one nie są potrzebne. Jesteście wszyscy bardzo piękni, bardzo, bardzo kocham Ciebie i każdego z Was z osobna i super, że jesteście, super, że się rozwijacie, więc utrzymujmy dalej ten trend i stwórzmy coś wspaniałego. Ja zapominam zawsze o tym, że proszę właśnie bardzo, jeśli filmik się podobał, daj łapkę w górę. Ta standardowa regułka taka na YouTube. Ja nie wiem, czy ona pomaga, czy nie pomaga, natomiast tak, no. Jeśli to pomoże, to bardzo Cię proszę o te wszystkie rzeczy, cokolwiek one tam znaczą. Ja jeszcze nie znam się na tych algorytmach YouTube'owych i tak dalej. Pewnie gdzieś tam będę musiał się poznać, ale zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie dziękuję Ci za obejrzenie tego filmiku i do następnego razu. Hej!